Słuchajcie, myślę, że to jeszcze jest e, też ciekawa kwestia, żeby pokazać Wam e, w Curze pewną fajną opcję.
And now I'm turning the output on. Now the output is about one ampere, so it is okay.
E, jak wejdziecie sobie tutaj w Extension, można sobie pododawać różne takie wtyczki.
Then I'm increasing the output current so you can see it.
Na przykład jedna z nich służy do autoorientacji, czyli najlepszego jakby położenia danego wydruku.
So you can see now,
Ale też bardzo fajną wtyczką jest, którą naprawdę polecam, jest THINGIBROWSER.
as soon as it reaches, it will control the output voltage, because now the output is thirteen point six.
Jak sobie tutaj klikniemy, to zobaczcie, wyskakują nam na dwóch platformach jakby rzeczy do przeszukiwania i teraz jakbym sobie chciał na przykład coś wyszukać, na przykład U S B,
As soon as it reaches to that threshold, you see constant current appears, and it tries to bring the voltage down to keep it. If I increase the output current mode, so now the output voltage has been reduced and the current is kept at one point five.
U S B dajemy szukaj
So the same way you can set the current for the battery that you charge it.
i zobaczcie, ile teraz tego tutaj znalazło. znalazło. U S B Cable Holder, to drukowałem, świetne to jest. Jeżeli chodzi o tą wtyczkę, to jest naprawdę genialna pod tym względem, że od razu wrzuca wam do Cury wydruk, czyli robimy sobie coś takiego, dajemy details
To set the maximum current, make sure to rotate this clockwise until you go to the maximum,
i patrzcie się, tu już wszystkie te pliki, które są na Thingiverse, można sobie bezpośrednio do Cury zaimportować, czyli na przykład na siedem tych takich kurcze um, kabelków do U S B K daję add to build plate,
and just rotating it about twenty turns. And when you rotate it clockwise, you can hear it click. Now let me show you. You can hear the clicks.
zamykam okienko i zobaczcie, mam już dodany w Curze detal.
And that is the maximum current. Now if I turn this on and I increase the current,
Świetna wtyczka, naprawdę polecam.
you see what is the maximum now
I teraz jeżeli chciałbym sobie tutaj na przykład zobaczyć Auto Orientation, Calculate Fast Optimal Printing Operation, no to będzie to najlepsza jest opcja.
with thirteen volts.
Żadnych tutaj podpór nie trzeba.
Either voltage or power protection will kick in, because
Raczej nic nie będzie kolidowało z niczym. Także mówię Wam, wtyczka THINGIBROWSER jest świetna.
so thirteen volts, thirteen volts, three ampere, or the power protection, because the power is limiting it.
Jak sami widzicie, od razu dodaję do Cury, do Cury ten cały detal. Polecam. Tyle w temacie.
Now I'm gonna do series, series.
Pozdro.